Dzień dobry, witam Państwa w programie To warto wiedzieć. I w sumie nie wiem, jak go zatytułować, bo pierwszy taki oficjalny tytuł to Parametry oceny państwa, ale taki zdroworozsądkowy to chyba istny dom wariatów. No ale cóż, zaczynamy. Diagnoza. Obecnie rządząca biurokracja prowadzi świat do czarnej dziury. Świat zachodni jest na progu katastrofy i wszystkie wskaźniki pokazują, że jest ona nieunikniona. Pierwszy wskaźnik ma charakter demograficzny. To bardzo niskie współczynniki dzietności, które są o wiele niższe od wartości 2,15, która zapewnia prostą genetyczną zastępowalność pokoleń. Niektóre kraje korzystają z imigracji, sugerując, że wymiana etniczna odsunie kryzys od świata zachodniego. Ale to zakłada, że kultura, czyli projekty memetyczne, które ukształtowały świat zachodni, się nie zmienią i zostaną w pełni przyjęte przez przybyszów. Założenie ze wszechmiar błędne. Przybysze przywożą swoją własną kulturę i co ciekawe, kulturę, która zmusiła ich do opuszczenia swojej ojczyzny i ucieczki do obszarów kultury naszej. Drugą składową tego wskaźnika jest coś, o czym się w ogóle nie mówi. To wymiana genetyczna lub etniczna. Rdzenni mieszkańcy zastępowani są przybyszami. Można zatem odnieść wrażenie, ba, albo nawet uznać to za pewnik, że tym, którzy to propagują, zależy na zastąpieniu tubylców, czyli nas, ludźmi innego pokroju. Drugi wskaźnik jest wskaźnikiem kulturowym. Nasza kultura, czyli kształtujące nas projekty memetyczne, też się zmieniają. Świadczą o tym nie tylko ciągle rosnące średnia wieku lekarzy i innych pożądanych specjalistów, ale również i to, że absolwenci szkół w coraz większym stopniu są niezatrudnialni. Znaczy to, że nie nadają się do świadczenia żadnej sensownej z punktu widzenia zapotrzebowania społecznego pracy. Raz z powodu braku odpowiednich kwalifikacji do jej wykonywania i dwa z powodu braku motywacji. A przecież jest to logiczne, skoro <clears throat> uczeni są w państwowym systemie edukacji i nie nadają się, no to winien jest system edukacji. A system edukacji to jest właśnie jeden z tych składników, to jest jeden z projektów memetycznych. Generalnie cywilizacja zachodnia traci chęć do wykonywania sensownej i potrzebnej innym pracy. Narody te pod wpływem dobrobytu zmieniają swoją kulturę, zmieniają projekty memetyczne, które zbudowały ich cywilizację. Najgorsza zmiana jest taka, że merytoryka odstawiana jest w kąt przez ideologię, parytety i uznaniowość.
Drugą składową psucia projektów memetycznych jest przedstawianie rodziny i posiadania dzieci w negatywnym świetle. A jeśli nawet nie w negatywnym, to na pewno mniej korzystnym niż hedonizm dnia powszedniego. Z tego trendu wyłamuje się jedynie Izrael, którego oficjalny przedstawiciel twierdzi, że rodzina, dzieci i zachowanie ciągłości pokoleń są dla Izraelczyków najważniejsze. Powtórzę, bo to jest według mnie ważna myśl. Rodzina, dzieci i zachowanie ciągłości pokoleń są dla Izraelczyków najważniejsze. Oczywiście natychmiast powstaje pytanie, dlaczego dla nas nie jest to tak ważne? I w tym celu właśnie kraj, czyli Izrael, wzmacnia projekty memetyczne mające wzmocnić rodzinę, przysporzyć dzieci na zasadzie ciągłości pokolenia, a nie na zasadzie wymiany etnicznej. Trzeci wskaźnik to wskaźnik produktywności. Wynika on bezpośrednio z dwóch poprzednich. Spada nie tylko wydajność indywidualna, ale również i wydajność całych narodów zachodnich. Narody te zmniejszają swoją liczebność, importują ludzi głównie niewykształconych, oddają za bezcen swoje najważniejsze technologie, a z tych narodów emigrują ludzie wykształceni. Narody te stają się coraz mniej innowacyjne i coraz mniej wydajne. Czwarty wskaźnik to wskaźnik jakości rządzących, bo spadek tych trzech poprzednich wynika bezpośrednio z działań właśnie rządzących. Sami dla siebie napisali konstytucję, która daje przywileje im kosztem społeczeństwa. Nie dotrzymują obietnic wyborczych i nie ma takiego mechanizmu, by ich dotrzymywali. Opanowali media i programują ludzi, by ci wybierali ich i ich załóżników. Parlamentarzyści i sprawujący państwowe funkcje zarządcze są coraz mniej kompetentni, to używając języka dyplomatycznego. Jest bardzo zła ordynacja wyborcza, bo właśnie kompetentnych wysuwa na stanowiska zarządcze w państwie. Nie potrafią w sposób systemowy rozwiązywać fundamentalnych problemów społecznych, ochrony zdrowia i edukacji. To, co powinno się inwestować, by budować przyszłość, przeznaczają na programy socjalne, by być ponownie wybranymi. Drukują pieniądze i biorą pożyczki, które nie oni będą spłacali. Centralizują władzę, upaństwawiają przemysł. Oddalają merytorykę na rzecz ideologii, parytetów i realizacji swoich państwowych biznesów. Czyli robią wszystko to, co przynosi korzyści im, a całemu społeczeństwu już niekoniecznie. I to też delikatnie, dyplomatycznie mówiąc. Piąty wskaźnik to wskaźnik kontroli społecznej nad rządzącymi. W demokracji przedstawicielskiej system ten, choć i tak lepszy niż w systemach totalitarnych, opartych na sile, jest bardzo mocno zredukowany. Oprócz ustawionych przez media wyborów powszechnych w zasadzie.
Przyczyny. Oczywiście jest ich wiele. Pierwsza to nasza, wykształcona przez ewolucję biologiczną ludzka natura i wynikające z niej naturalne procesy społeczne. Za najważniejsze z nich uważam kształtowanie się instytucji władzy i ich zwrotny wpływ na społeczeństwa. Obydwa w mojej ocenie wysoce negatywne, czyli mówiąc po prostu złe. Przyczyną wszelkich przyczyn jest stosowany przez rządzących dodruk pieniądza, a więc nielegalny dla innych proceder spadlania pieniądza, legalny natomiast dla rządzących. Dodruk, który nie wpływa na rozwój, lecz który przynosząc rządzącym niemoralny i krótkoterminowy zysk, całą resztę długofalowo okrada i ogłupia. Zróbmy myślowy eksperyment. Jedna osoba musi kupić telefon za własnoręcznie zarobione pieniądze, druga kupuje go za pieniądze otrzymane z dodruku. Pierwsza zacznie natychmiast zastanawiać się nad tym, co zrobić, by też dostać albo, co więcej, by dostawać. A ci, co dostają, nie wytwarzają niczego, w tym niczego społecznie użytecznego. Na całym świecie mamy do czynienia z tym samym procederem. Nie można drukować pieniędzy i myśleć, że uratuje się kraj, którym się rządzi. Jest takie powiedzenie lorda Johna Actona, które według mnie jest prawem fizyki ludzkich społeczeństw. Władza psuje. I pierwsze, co psuje władzę, to odkrycie, że bezkarnie mogą ustawiać swoje własne pensje i drukować pieniądze. Terapia. Kraj nie uniknie klęski. Może rozwijać się tylko i wyłącznie wtedy, gdy rządzić nim będzie przedsiębiorca. A rozumiem przez to osobę, która wywodzi się z innego kręgu wartości niż politycy i była ukształtowana przez inny system celów. Co więcej, przedsiębiorca osadzony w ryzach, które nie pozwalają mu na instytucjonalną kradzież. I może tutaj przytoczę cytat z jednego z naszych widzów, Leszek Porejski 6441. Co kieruje przedsiębiorcą w jego działaniu? Chciwość, pasja, marzenie o najlepszym przedsiębiorstwie, innowacjach i jego rozbudowie. Co kieruje natomiast urzędnikiem, jakim jest polityk? Chciwość i chęć przypodobania się wyborcom. Kto nadaje się na przedsiębiorcę? Podobnie jak dyrygentem orkiestry może zostać tylko utalentowany artysta z wrodzonym talentem i słuchem absolutnym, przedsiębiorcą może zostać artysta z wrodzonym talentem do dyrygowania kapitałem. A kto może zostać politykiem? Artysta bajkopisarz, który o zarządzaniu kapitałem wie tyle, ile wziąć łapówki za ustawiony przetarg. I ja od siebie dodam, ile dodrukować pieniędzy.
My, jako społeczeństwo, każdego roku wypracowujemy wartość dodaną. To luźny kapitał, który możemy przeznaczyć na inwestycje i rozwój, albo przeżreć, zmarnować, roztrwonić. Jeżeli zostawimy go w rękach przedsiębiorcy, to jego chciwość, pasja, talent i marzenia spowodują, że kupi nowocześniejsze maszyny, dzięki którym nasza wydajność jako społeczeństwa wzrośnie i zarobki przedsiębiorcy, a cena towaru spadnie. Ale w kolejnym roku dobuduje nową halę produkcyjną i zatrudni kolejnych z nas do pracy. W pewnym momencie zaczyna brakować wolnych ludzi do pracy i tacy przedsiębiorcy zaczynają konkurować o pracowników, podnosząc im pensje. Wszyscy na tym korzystamy, bo mamy tańsze towary i właśnie wyższe pensje. Natomiast gdy odbierzemy ten wypracowany wspólnie kapitał przedsiębiorcy poprzez podatki i przekażemy go do zarządzania politykowi, to co on z nimi zrobi? Chciwość skłoni go do urwania dla siebie z tego kapitału ile się tylko da, przez łapówki i nieefektywne inwestycje, na przykład w ławki do parku, gdzie każda na fakturze kosztuje 10 tysięcy, choć warta jest 500 złotych. Dla nas, wyborców, przekaże bonusy w postaci socjalu, który przeżremy i wysra. I cóż z tego, że formalnym właścicielem naszego wspólnego kapitału jest przedsiębiorca, skoro wszyscy na tym korzystamy? Co nam z tego, że polityk powie: ja, pobierając podatki, zarządzam naszymi wspólnymi pieniędzmi i wydam je na wspólne cele, nie jak przedsiębiorca, który kupi sobie jacht. Praktyka jednak pokazuje, że polityk nie ma kompetencji do zarządzania kapitałem i trwoni albo kradnie te wspólne pieniądze, natomiast przedsiębiorca w 90% przypadków wydaje kapitał na rozwój firmy, a nie na jachty. Dlatego jeżeli chcemy zadbać o klimat, musimy odebrać nasze wspólne kapitały politykom i przekazać je do zarządzania przedsiębiorcom, czyli znieść wszystkie podatki ekologiczne, znieść absurdalne regulacje i pozwolić działać rynkowi. Nie możemy zatem głosować na tych, którzy myślą jedynie o tym, jak zostać wybranymi, by potem brać łapówki i drukować pieniądze i z tego żyć, i z tego budować swój image. Nie można wydawać więcej niż się wytwarza. Przy czym cała rządząca biurokracja w zasadzie od zawsze jest przeciwko przedsiębiorcom i od zawsze ich oczernia, że to wyzyskiwacze. Niech Marksa pokręci w tym jego grobie, bo to od niego wszystko się zaczęło.
Że oni są że oni są wyzyskiwaczami, że jedynym ich celem jest okradanie, a przecież tak naprawdę okradają swoich obywateli rządzący biurokraci, którzy drukują pieniądze. Milton Friedman powiedział, że jedyną przyczyną inflacji jest dodruk pieniądza przez rządzących. Ale jak dzisiaj poczyta sobie czcigodnych ekonomistów opłacanych przez rządzących, to można się za głowę złapać. Zastanawiają się i piszą rozprawy naukowe. Oj, a skąd u nas taka inflacja? Oj, inflacja przekracza 10%. Dlaczegoż to? Piszą i mówią pierdoły. Wymyślają jakieś karkołomne wytłumaczenia, a nikt z nich nie zająknie się nawet o dodruku pieniądza. Główną przyczyną wzrostu cen jest dodruk pieniądza. Co więcej, dodruk pieniądza to okradanie biednych w każdym kraju bez żadnych wyjątków. Jeśli w waszym kraju wasz narodowy pieniądz traci na wartości i coraz mniej możecie za niego kupić, to znaczy, że okradają was wasi politycy, ludzie, którzy wami rządzą i którzy właśnie drukują pieniądze. Ale z drugiej strony opowiadają wam różne doły, że o was dbają i że to wszystko wynika z troski o was i jest dla waszego dobra. Dzielą nas, rzucają nam jakieś totalne, nieistotne tematy, by nas podzielić, byśmy się zagryzali na śmierć, a o najważniejszych rzeczach ani słowa. Zatrudniają armię sprzedajnych dziennikarzy i naukowców, w cudzysłowie oczywiście. Nawet nie znajduje właściwego rzeczownika, by ich określić, ani właściwych przymiotników, by temu rzeczownikowi dodać właściwych, złodziejskich barw okraszonych hipokryzją. Tych dziennikarzy i naukowców, którzy mają zmienić wasze postrzeganie. Mamy bowiem postrzegać rządzących jako mężów opatrznościowych. Mamy nic nie wiedzieć o tym, jak nas okradają. Mamy postrzegać rządzących jako tych, którzy o nas dbają, tak jak nikt inny na świecie. I mamy nic nie wiedzieć, jak nas okłamują. Po prostu istny dom wariatów.